Audi A siedem w wersji Quattro. W aucie zmieniliśmy wiele rzeczy, między innymi zrobiliśmy pełen dechroming, czyli wszystkie listwy zostały zmienione na czarno, przedni znaczek. Z przodu, z boku i z tyłu został dołożony pakiet Maxton. Felgi zostały zakupione nowiutkie wraz z nowymi oponami Kumho zimowymi. Mają bardzo dobre opinie. Przyciemniliśmy równy, również szyby. Na felgi oczywiście jest gwarancja, tak samo jak na opony. Z tyłu doszedł również tylny dyfuzor. Szyby zostały przyciemnione folią Llumar. Jest to jedna z lepszych folii na rynku. Jeżeli chodzi o mankamenty, to w zasadzie jest ich bardzo mało. Można oczywiście wykonać lekką korektę lakieru. Chciałem tu malutkie wgniotki, ale to zostanie wyciągnięte. I tu jest malutkie zadrapanie, które oczywiście zrobimy. Także nie będzie to widoczne. Przynajmniej nie mocno. Tak samo tutaj taka malutka ryska. I to wszystko, jeżeli chodzi o ewentualne mankamenty. Tak jak wspominałem, można wykonać korektę lakieru. Jeżeli chodzi o szkody, żadnych poważnych szkód auto nie miało. Kosmetyka to, co jest generalnie pokazane u mnie na stronie. Tylny dyfuzor Maxtona również wygląda mega. Także tak to się wszystko prezentuje. I za chwileczkę zmierzymy sobie grubość powłoki, która również jest podana na ekspertyzie rzecz, rzeczoznawcy. A gdyby były pytania dodatkowe, jestem do dyspozycji. Pozdrawiam serdecznie.